Witam. Witam bardzo serdecznie. Mam sobie jeszcze tutaj. O. Witam wszystkich niezgromadzonych. To w tym nie nie słychać. Troszeczkę sobie wyłączymy to. Ściszymy sobie troszeczkę głośność. I jazda. I jazda. Oj. Lecimy. Zobaczmy, czy ktoś napisał. Witam. Czarny, ta, dzisiaj wyjątkowo coś innego. Dzisiaj wyjątkowo coś innego niż transport i te, te, te sprawy. Albo tak. Mm, w tą grę nie. Jakby nie patrzeć, to teoretycznie to jest multiplayer, ale nie w stu procentach. Można zapauzować, a jak wiadomo, multiplayera nie da się zapauzować. Więc to jest taki pół na pół. Pół na pół. E, witam. Dlaczego bez zapisu? Bo tak. <laughs> Bo tak. Nie, po prostu nie jest to związane z transportem między innymi. Więc... No zresztą to jest też wyjątek. To jest po prostu wyjątek. Jest coś innego. To jest właściwie wyjątek. Mam nadzieję, że głośność y, gry jest... Mam nadzieję, że okej. Sobie tam chwilunię. Oj. Chwilę sobie pojeździmy. Pościgamy się. No i tyle, nie? Chyba że chcecie zaproponować, jeśli ktoś ma jakąś fajną propozycję, no to możemy w to zagrać. O, może Roblox, o, można na tej Robloxa. Wypróbować te autobusy na D T G dwa. Powiem, że są i przetestowałem na laptopie. A nie wiem, jak się jeździ na telefonie, podejrzewam, że będzie źle.
Nie, to jest takie fejkowe, że tak to nazwę. Jedynie co jest realne, to wyszukiwanie właściwie graczy i to jest wszystko z multiplayera. To jest właściwie wszystko z multiplayera. Ja to jest taka fajna gra, niewymagająca jakoś bardzo. Taka dwa D. Dobra, dach sobie ściągniemy. Ewentualnie możemy za chwilę yy, na tym, na Robloxa przejść. Za chwilę, nie? Jeśli oczywiście chcecie, nie? Bo jak nie chcecie, no to wtedy zostaniemy przy tym. To wtedy zostaniemy i... A ile będzie trwał, to nie wiem, zobaczy, że... Może teraz się skończy, nie wiem, może godzinę potrwa, nie wiem. trzydzieści minut. Zobaczysz. Zobaczmy komentarz. No, jak widać, to jest dosyć łatwa. Ale nie zawsze. Ale nie zawsze. No, uwierz mi, nie zawsze jest tak łatwo w tej grze. Bo jest na przykład taki jeden boss. Nie wiem, czy on jest dalej, czy zmienili, czy tam zmienił. Aczkolwiek jest taki właśnie ten boss, który jest dosyć y, uciążliwy. Y, więc... No. Ale potem to już raczej z górki leci. No, to sobie parę rundek jeszcze walniemy. Uzbieramy sobie na skrzynkę. O, no zbieramy sobie na skrzynkę i otworzymy i sobie pójdziemy na Robloxa. Weźmy sobie może te zestawienie na tą mapę. Właśnie lubię tą mapę, nie? Co jak co. Trochę przegrałem, ale to nic, to nic. O, to jest takie fajne. Co by tam piszecie na tym Discordzie? Kurde. A zresztą zaraz zobaczę. Za chwilę zobaczę, co tam piszą na tym Discordzie. Zobaczmy. No.
Dobra, tak się stracimy. Elegancko. No typo mnie wyprzedza. No i typo wygrał. E, kurde. <laughs> Tak, kurde, symulator polskiej drogi. Jak jest symulator podstania, stania pod semaforem, to też jest symulator polskich dróg. Na przełomie lat. Co tu kurna piszecie? Kurde. Okej, dobra. Okej. Fajnie, train jest tutaj. Mów o trainze. Pff, jakieś beznadziejne reklamy, idziemy na, <laughs> idziemy na Roblox, idziemy na Roblox. I to zdecydowanie idziemy na Roblox. Zdecydowanie, zdecydowanie. To, to, to od, od razu. Od razu, na, no, no od razu. Co to? Co to kurde jest? Co to ma być? Co to ma być? Witam Jakubie, witam ciebie. Co to ma być? Powiesz, powie, powie mi ktoś? Co to ma być? W ogóle coś stworzył? No, on coś tam próbował. Co to ma być? Ja się pytam. I kto mnie pinguje? Ok. Fajnie. O, właśnie, muszę sobie status zmienić, bo herbatkę już mam. Herbatkę już mam. Dostępny. Yy. Nie wiem, co to ma być, szczerze. Dobra. Jaki, co my bierze, jaki bierzemy mm, tryb? Na pewno nie pisane, na pewno nie to. Na tym to sobie nie, nie pogramy. Ale na przykład możemy, nie wiem, yy, to na przykład, albo to, albo nie wiem co jeszcze, no nie wiem, to możemy.
Tak. T Z G dwa, no dobra, zobaczmy to T Z G dwa na telefonie. Zobaczmy. Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. W ogóle na... No tym jest? Czy nie ma? A nie ma. <laughs> Kurde. X D. Fajnie. Dobra. Spawn wehikuł. Busa. Gdy bierzemy pierwsze... Fajnie. Fajnie. F- fajnie, to, to, to sobie pojeździliśmy, czarny, wiesz? Pojeździliśmy sobie. Po pojeździliśmy sobie. Jakbyś chciał wiedzieć, to my sobie pojeździliśmy. Nie chcę żadnego egzaminu, typie, daj mi spokój. Pojeździliśmy sobie. Bardzo dużo kilometrów zrobiliśmy. No i tam Kacper. Versus Metro Roblox. Możemy to. Dun, dun, dun. Czekaj. Metro, ta? Metro, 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 metro. Metro, metro, metro. No. Mamy i metro. Mamy i metro. Bierzemy metro. Drive. Mm. Brudno, bo tam bru... Jedziemy na brudno, bo tam strasznie brudno jest. Trzeba uciekać. A nie, się zbliżasz. Weźmy sobie w Warszawie może. To będzie dobry pomysł. A wręcz genialny. A wręcz genialny. Dobra. I wszelkie dźwięki się dopiero ładują.
Wyhamuje czy nie wyhamuje? O ja pierdzielę, kurde, teraz ustawiać tą grafikę. Automatyk. No a to ma. Co jest, kurde, z tym Robloxem? Halo. Normalnie A K czterdzieści siedem. Mobizen przecina, to nienormalne jest. To jest normalne. To jest... To jest normalne. Na co ja kurna czekam? Na co czekam? Nie, jedzie to czy nie jedzie? O. A czym? Witam.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Witam, witam. Pomarańcza. Pomarańcza. Witam. W ogóle nie przyszła informacja na tym kanale głosowym, znaczy głosowym, tekstowym. Dobra, przynajmniej działa wszystko. Przynajmniej. Idziemy symetrem.
Następna stacja. Zacisze. Stacja Zacisze.
Domyślam się.
Otwierają się z lewej strony.
Następna stacja Trocka. Stacja Trocka. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Można, a, czy, a, a nawet teraz można. Jak chcesz. Nawet teraz możemy. Stacja... Nie wiem. Drzwi otwierają się z lewej strony. To, a nie, to jest Trocka, no nieważne.
Następna stacja Targówek Mieszkaniowy.
No to te, no i super. <laughs> Tak będziemy kurde zmieniać gry i zaraz ludzie sobie. O, jakiś ziomek. Nie wiem, szczerze mówiąc, kto to jest. Serio, nie pamiętam. Albo nie wiem. Aktualnie nie wiem. Gdzie jest P C R? A, i dodano do P C R y, szynobus. O nazwie S A, S A sto sześć. Dokładnie, S A sto sześć został dodany do P C R-a. Tylko, wiecie, jest jeden, jedyny minus. Na telefonie, e, jak na tym S A jeden jeden zero sześć e, nie bardzo widać prędkość, więc, więc nie da się wyjść z takowego pojazdu, ponieważ całe no, menu, menu sterowania, no, yy, no po prostu zasłania to coś do skakania, nie? Guzik do skakania. Więc pojedziemy S A sto sześć. Niestety, albo stety.
Zobaczmy, ile jest ludzi w rzeczywistości. Tak dla fanów. Play. A nie, sorry, nie to. To jest publiczny, nie chcę publiczny. Nie chcę publicznego, bo będzie lagować w ogóle. No, typie. A dobra, wywalaj mi stąd. Pym, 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 pym. No. Pym, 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 pym. Pym, pym, pym. Weźmy sobie prywatny serwer. Nie chcę bad guest, tylko se se- serwer proszę. Mamy i prywatny serwer. Ten, kto ma mnie znajomych, ten se wejdzie. Ten, kto nie, no to se nie wejdzie. <clears throat> Prywatny serwer. I teraz zobaczmy, ile jest ludzi. Jedna osoba. Okej. Yy, witam. Witam i żegnam zarazem. Hihi. Halo. Teraz wszystko działa. Halo. Halo, czy teraz jest ok? Halo? Czy jest teraz ok?
Czy jest teraz dobrze? Czy jeszcze muszę cofnąć? Jeszcze muszę cofnąć. Halo? Czy jest dobrze? Proszę mi napisać. Czy jest dobrze? Chyba jest dobrze teraz. Szeleść. Co może szele? Mobizen? Czy ty naprawdę chcesz, abym się przerzucił na O B S a? Czy ty naprawdę, Mobizen, nie chcesz tego? Żebym zakończył robienie transmisji z telefonu? Naprawdę? A nie, coś się musiało zepsuć z tym Mobizenem, skoro szeleści. Tam u was. Typie, siadaj na tym siedzeniu, na tym krześle i cofamy. Bierzemy jeszcze jednego bohuna i jedziemy. Myślę, że dobrze powiedziałem. Jak tak, to proszę, jak nie, to proszę napisać. Czy taka